Dzień dobry kochani, witajcie w nowym dniu. Właśnie wróciłam, słuchajcie, z zakupów. Jest wcześnie rano, po prostu jest przecudna pogoda. Słońce świeci niesamowicie, ale jest tak zimno, że ja dzisiaj już założyłam sweter z golfem i nawet czapkę. Słuchajcie, jest tak zimno, tak wiatr wieje mocno, jest tak zimny, że po prostu to jest tragedia. Stawiam Was tutaj, żeby Wam pokazać, co kupiłam. Niewiele, ale byłam na rynku, dlatego że jutro mamy gości, przyjeżdżają moi rodzice. I musiałam coś na obiad, wiecie, na szybko pomyśleć. Zobaczę, czy jutro będę nagrywać vloga, czy nie, ale pokażę Wam, co kupiłam. Po pierwsze kupiłam taki wielki, słuchajcie, pęk włoszczyzny. No ja uwielbiam, jak są takie duże, <laughs> zobaczcie. O, proszę bardzo. No po prostu to jest gigant, normalnie gigant, nie? Taki wielkolud. Także mnie to warzywa i owoce to cieszą, słuchajcie, jak nic. I mam jeszcze jedną torbę. Boże, nie dużo kupiłam, ale to jest tak ciężkie, że to jest tragedia jakaś. Kupiłam jabłuszka, ona mi wypadło, też takie olbrzymy. Tutaj taką torbę jabłek kupiłam, zaraz je tu sobie poukładam. Kupiłam, słuchajcie, czekajcie, czy mi się to nie wylało. Muszę odwiązać dwa takie pojemniczki surówek, dlatego że z racji takiej, że jutro musi być taki obiad dobry, smaczny, pożywny, ale na szybko robiony i wcześniej troszkę podszykowany, to kupiłam już surówki gotowe, ale takie, wiecie, od takiej pani, takie swojskie, co ma w beczkach, takie, wiecie, robione i bardzo dobre, bo już kiedyś od niej kupowałam jedna taka. Nie wiem, jak one się nazywają. Ta nie wiem, jak się nazywa. A druga to są takie jakieś buraczki z czymś, ale to się nazywało przysmak litewski. Nie wiem, z czym one są, ale właśnie wzięłam na spróbowanie, bo ja lubię buraczki, także tak to wygląda. I ostatnia rzecz, jaką kupiłam na rynku, to jest mięso, po prostu pałki z kurczaka. No i zobaczymy, będę je piekła. I to wszystko. Resztę, co tutaj mam, to są zakupy z apteki, no to nie będę Wam pokazywała lekarstw, ale właśnie takie drobne, ale na jutrzejszy obiad i taki, wiecie, kurczak się upiecze w piekarniku, ziemniaczki, coś tam na szybko, a zupę ugotuję z rana i będzie ok. Teraz chowam to wszystko, muszę sobie zrobić kawę, śniadanie, bo jeszcze nic nie jadłam i potem będę działać, ale muszę na chwilę odsapnąć, bo się tego zdźwigałam, ciężkie to było, kurczę, i przez ten wiatr się tak zmęczyłam, że teraz chwila odpoczynku, śniadanie i potem będę działać.
Słuchajcie, mamy piękną, słoneczną pogodę, ale jest zimno. Mówię Wam, zimno jest. Ja mam teraz okna otwarte, bo zrobiłam pranie, suszy się, się nie odzywałam nic przez dłuższy czas, bo ogarniam. Ugotowałam zupę na jutro, bo jutro to drugie danie będę na szybko szykować. Ugotowałam właśnie zupę i teraz piekę ciasto urodzinowe dla mojego męża, urodzinowo-imieninowe, bo mąż ma urodziny, a Juluś ma <laughs> imieniny. I piekę ciasto, je się tak na raty piecze, bo najpierw trzeba spód podpiec, później on musi wystygnąć, później się robi masę taką piankową z owocami, później znowu się piecze. No więc właśnie piekę ten spód, bo czekam, aż on później będzie sobie się studził i będę robić masę. Także zaraz Wam pokażę jeszcze, co ja w kuchni robię, ponieważ siedzę cały czas w tej kuchni, to Wam coś pokażę. Dobra, zrobiłam sobie witaminki, zaraz będę piła. Oj, coś mi się tutaj pomoczyło. Ale słuchajcie, zbliżają się te dni, kiedy zjadłoby się konia z kopytami, chce się słodkiego, chce się ostrego. No i nic takiego za bardzo w domu nie mam. Znaczy mam papryczki jalapeno, którymi się żywię od kilku dni. Ale słuchajcie, mam resztkę kremu pistacjowego, tego włoskiego takiego. On jest przepyszny, ja go po prostu wyjadam widelcem normalnie, ponieważ Nutelli nie mogę, bo nie mogę czekolady, bo od razu dostaję po prostu wysypu na twarzy. No to zastępuję to kremem pistacjowym. Nie wiem, ile już pochłonęłam kalorii, ale po prostu tak mi się chce słodkości, że nie wyrabiam, a że czekolady nie mogę, no to mam zamiennik bardzo dobry. Proszę bardzo. Tutaj jest kruche ciasto na spodzie, później jest taka pianka budyniowa, maliny i znów ciasto kruszonka z kruchego ciasta po prostu. Także jak mi się tamto upiecze, bo jest duża forma i mi to nie weszło na raz do piekarnika, a nie chcę pod spodem tego piec, żeby się to tak, wiecie, dopiekło. Więc jak wyjmę ciasto, to włożę jeszcze te trzy foremki. Będzie dzisiaj taki nieplanowany deser. Moi drodzy, zobaczcie, tutaj mam wyjęte sukienki moje poskładane letnie i bezrękawniki, jakieś kurtki tutaj są takie cienkie, bo tam u góry na szafie są pojemniki, w których przechowujemy takie sezonowe rzeczy. I obecnie tam są właśnie kurtki zimowe, jakieś moje swetry jesienno-zimowe, takie grube, no ogólnie wszystkich domowników rzeczy. I dzisiaj właśnie jak wieczorem Przemek wróci, to mi to zdejmie. Ja sobie powyciągam moje swetry, bo już mi są potrzebne, a te sukienki letnie, które założę no długo, długo, za dobre ponad pół roku, To sobie je pochowam, żeby mi tutaj się nie mieszały w szafie z tymi swetrami i mi tu nie zajmowały miejsca. I te bezrękawniki tak samo, bo one już są niepotrzebne do wiosny, więc właśnie teraz będzie wymiana garderoby z letniej na jesienno-zimową. No i tak robię właśnie na każdy sezon. Później na wiosnę będę wyciągać znów te bezrękawniki i tak dalej, i tak dalej. Także dzisiaj jeszcze takie czynności będą wykonywane. Zapakowałam, słuchajcie, prezenty dla chłopaków na jutro. Ten tutaj jest dla męża ode mnie. Kupiłam mu po prostu klasyczny czarny dres Adidasa. Środkowy jest dla Julcia na imieniny od babci i ten jest tutaj od nas. Ogólnie na imieniny takie skromniejsze prezenciki, ale bardzo fajne, bo ubranka, o, Kicia jest w szafie, chcę wyjść, zaraz ją wypuszczę. <laughs> Czekajcie. A dzień dobry pani. Dzień dobry. Kto tam spał? No proszę wychodzić, bo nie ma czasu. Muszę tu przesunąć. I słuchajcie, dostanie Juluś książki Harry'ego Pottera, dwie, które nam brakują, bo on jest fanem Harry'ego Pottera i lubi, jak mu się czyta, i lubi też oglądać film, te pierwsze części, więc dostanie, brakowały nam dwie książki, więc dostanie i dostanie ubranka i jeszcze dostanie taki tam gadżecik halloweenowy, takie okulary w kształcie dyni, także takie prezenciki. Nie pamiętam, czy pokazywałam, ale tak wyszło ciasto. Ja je tak bardzo delikatnie posypałam cukrem pudrem, bo ja po prostu nie lubię, jak jest mocno. I jeszcze wyszły trzy takie foremki, także tak to wygląda. Nie pamiętam, czy po upieczeniu pokazywałam, ale jest bardzo dużo tutaj malin i ta pianka będzie pysznie. Dzieciaki uwielbiają to ciasto. No dobrze, moi drodzy, ja chowam ten bałagan. Muszę schować na razie prezenty, bo one do jutra muszą poczekać. A Juluś jak wstanie wcześnie rano, to na pewno będzie je widział. Albo jakby mu się coś w nocy przyśniło i wstanie, to będzie chciał odpakowywać, więc muszę je schować. Jutro rano dam chłopakom i jutro czeka nas intensywny dzień, muszę się wyspać, bo rano przyjeżdżają rodzice, później ja z nimi gdzieś jadę, muszę ich zawieźć, obiad, no później będziemy tak skromnie i kameralnie świętować. Później jeszcze wieczorem będziemy mieć jednego gościa, także jutro oj, będzie się działo, także ja już się z Wami żegnam, uciekam, bo już mi nawet bateria w kamerze siada. Uciekam do kąpieli. Do zobaczenia w kolejnym vlogu. Dziękuję Wam za to, że jesteście. Do zobaczenia, buziaczki. Pa, pa!